Ty, oni w ogóle są gdzieś dalej.
Oni są dalej, oni są dalej.
Czy oni nie są na portalu, nie kampią?
Panowie, let's go, let's go.
Bo ja mam tracking Mandzio, Mandzio jest gdzieś tam.
Nie są, nie są. Też w lewo są wszyscy, no. Dawaj kolejną perełkę.
Nie wiem co, ale ja nie widzę Thorka w ogóle. Wy jesteście pod ziemią?
Nie wiem, a ty, kompas macie, no panowie, no.
Rzuciłeś?
No kompasem idziemy, nie ma was.
Ty rzuciłeś?
Nie. To szkielet rzucił. Dalej tam, nie no, ja ci mówię, to jesteś dalej.
Dobra, dalej.
Pęknie ta za karę.
A jesteś czaisz tę blaszkę znowu?
Okej. Jezus Maria, panowie, no Chryste Panie.
Spokojnie.
1208 na 995, no.
Ktoś jest przed nami. Nexe, Nexe jest przed nami.
Ta jest, Nexe.
Nexe, Nexe, Nexe.
Dawaj, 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 blaszka.
Czy ja w ogóle żarcia nie mam.
To jest gdzieś tu, to jest gdzieś tu.
Nie, jest tragedia z tym żarciem, nie? Ja biję te zające,
Tutaj.
No to co, wbijamy się, Nexe?
czajcie, że przez...
Zrób tunel może albo jakiś wkopkę, a ja poniszczę, żeby nie było widać, że cokolwiek robiliśmy tu.
Dobra, robię crafting, robię drugie wiadro. Z wodą.
Sprawdźmy chłopaków, czy oni się ruszają, czy nie? Nie, oni są dalej w netherze.
No, co ty gadasz, serio?
Dobra, panowie.
Tak, chyba tak.
No poczekaj na Diablesa i Bla.
Patrz, on stoi.
Widzę was, widzę was. Jesteśmy.
No to chodź.
Dawaj nas.
Let's go.
Ten jakąś triangulację tam chyba robi. I są, są, są!
Są, są, są. Dojazd, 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 dojazd.
Dojazd Zachy.
Zajazd zahawczy.
Bo mnie przy twierdzy wyrzuciło. Czy ten portal poprzedni był daleko od twierdzy?
Dobra, Zaszka, to co? Kopujemy się, co?
A tutaj są już, tu są!
Tak, nie.
Tu są!
O chuj. Dobra, Zaszka, to co?
Poprzedni był daleko od twierdzy.
Kopujemy się, co? Tak, nie.
A tutaj są już, tu są! Tu są!
O chuj.
Mhm.
W overworldzie są?
No okej.
O nie.
Zaha, ja mam dla ciebie ekwipunek, spokojnie, ale cała reszta wy musicie spierdzielić stamtąd.
Ja mam pewien problem.
Nie dajcie się ubić.
Zaha leży.
Nice.
Wilki mnie gonią? Wilki Nexe mnie gonią? Gonię Nexe, gonię Nexe.
Dawajcie. Dobra, ja zajmuję się tutaj itemami Zachy.
Okej. Nexe ucieka. W prawą stronę.
Wstał.
Nice. On wylał wodę na...
Secik tu jest. Coś potrzebujemy z tego? Chyba nie. Po prostu jaram to.
Dobra, dobra.
Jest tylko set żelazny.
A to nie, to niepotrzebne.
Jedzenie weź tylko.
Jak jedzenie, ono.
Nie ma, nie ma żarcia, nie ma żarcia.
A jakieś pałki czy coś było? Nie, nic?
Nie ma, nie ma nic. Ma skórę, no.
Dobra, dobra, to walić, walić. To pal, pal.
Gonię go.
Lecimy za tobą. To ja może poczekam na Thorka, żeby nie był sam.
Nie, ja sobie dam radę.
Tak? Dobra.
Nie miałem pereł?
Dobra, zjarałem mu wszystko.
Dobra, Nexe uciekł, chyba fuck it, nie?
Perły, perły użył.
Lecę w waszą stronę.
Dobra.